W dzisiejszym odcinku spędzę 10 sezonów w Wiśle Kraków, a moim celem jest wygranie Ligi Mistrzów. Czy uda mi się w ciągu 10 lat stworzyć drużynę, która będzie mogła rywalizować z Realem Madryt, z FC Barceloną? Oglądaj do końca. Będzie to ciężkie wyzwanie, ale mam nadzieję, że w 2019 roku poradzimy sobie. Zaczynamy od składu Buksa, Żukow, Błaszczykowski, Sadlok, Mach. Co tu była za paka wtedy, ale ta Wisła nie grała wcale źle. Taktyka to oczywiście pressing po utracie piłki i posiadanie piłki, bo chcemy grać krakowski futbol. Zmieniłem lekko formację i tutaj 4-2-3-1 czy 4-4-1-1. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w sezonie. Oczywiście formacja będzie zmienna, patrząc na to, jakich zawodników będziemy mieć. Budżet to 2 miliony 800, całkiem nieźle. I pierwszy transfer to Mateusz Młyński, młody Mateusz Młyński, który był wielkim talentem w Polsce. Niestety jego kariera potoczyła się zupełnie inaczej, ale trafił do Wisły Kraków i szkoda tych wszystkich kontuzji, które w pewnym momencie go dopadły. Drugi transfer to Kiel Scherpen, Holender, 19-latek na bramkę, kupiony za bardzo małe pieniądze, bo to jest 2 miliony 800, 67 overalla, zawodnik, który mam nadzieję, że spędzi tutaj 10 sezonów i rozwinie się do overalla 90, być może, zobaczymy. Jak możecie zauważyć, postanowiłem raczej grać defensywnie, czyli 4-2-3-1 z dwoma defensywnymi pomocnikami. Aktualnie mamy pod to kadrę i w pierwszym sezonie, przynajmniej w sezonie zasadniczym, zajmujemy miejsce trzecie, mając 63 punkty, więc jest naprawdę dobrze. Lechia Gdańsk niespodziewanie jest na pierwszym miejscu, a w grupie mistrzowskiej walczyliśmy nawet o mistrzostwo, ale przegraliśmy z Lechią Gdańsk o 1 punkt. To Lechia sensacyjnie w tym sezonie zdobywa mistrzostwo. W półfinale Pucharu Polski przegraliśmy z Górnikiem Zabrze 2-0. Pogoń Szczecin będzie grała w finale z Górnikiem Zabrze. Naszym najlepszym zawodnikiem był Kamil Wojtkowski, który miał 21 bramek, 3 asysty, rewelacyjny zawodnik, który rozwinął się o plus 9. Jakub Błaszczykowski cały czas niesamowity, 17 bramek, 4 asysty. W drugim sezonie otrzymujemy 4 miliony budżetu, więc postanowiłem, że trzeba je dobrze wydać. Na początek Oskar Zawada przychodzi do nas, 24 lata, kupiony za 960 tysięcy, 68 overalla, zawodnik, który ma naprawdę fajne statystyki i mam nadzieję, że będzie przydatną dziewiątką w naszym całym ustawieniu, a potrzebowaliśmy takiego bardziej rosłego napastnika. Mohamed Daremi, 67 overalla w wieku 18 lat, zawodnik bardzo dobry, bardzo przyszłościowy, z dwoma cechami, a te cechy miały naprawdę duże znaczenie akurat w tej Fifie i mam nadzieję, że będzie prezentować barwy Wisły Kraków na najwyższym poziomie. Kolejny zawodnik to Paweł Stolarski, który wraca z Wisły Kraków do Legii i teraz do Wisły Kraków. 1,4 miliony, tyle musiałem na niego wydać, 67 overalla, ale tutaj pamiętajcie, że jest dynamiczny potencjał, więc jak zawodnik zagra dobrze, to będzie mógł cały czas się rozwijać. Paweł Stolarski numer 3. Będziemy grać tak samo, zobaczcie, jak nasz bramkarz naprawdę dobrze się rozwija, ale niestety w eliminacjach do Ligi Europy pierwszy mecz przegraliśmy 3-1, drugi mecz 4-1 i AZ Alkmaar pokazał nam po prostu, gdzie jest nasz aktualny poziom. W lidze za to zajmujemy miejsce pierwsze po sezonie zasadniczym z dużą przewagą nad Legią Warszawa, ale przed finałem naszej ligi to jeszcze zagramy ze Śląskiem Wrocław, finał Pucharu Polski, gdzie wygrywamy po rzutach karnych 1-1. To był naprawdę ciężki mecz. A Wisła Kraków zdobywa mistrzostwo, ma 5 zwycięstw, 2 remisy, 0 porażek i 96 punktów na naszym koncie. Kamil Wojtkowski 29 bramek, 7 asyst, świetny zawodnik. Oskar Zawada 24 bramki, 8 asyst. Savicevic, co mnie ciekawi, ma 10 bramek, 3 asysty. Naprawdę świetny sezon zawodnika z Czarnogóry, jak się nie mylę. Zaczynamy sezon trzeci, mając 6 milionów w budżecie, więc możemy naprawdę mądrze to wydać. I pierwszy transfer to Kosunu, kupiony za 4 miliony 500, a do tego ma 72 overalla, więc skoczy oczywiście do podstawy, ma dopiero 20 lat, może się naprawdę rozwinąć. Bardzo szybki zawodnik, a przede wszystkim wysoki, więc idealny pod właśnie FIFA. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Awansowaliśmy do Ligi Europy, pokonując Malmo. Pierwszy mecz 3-1, drugi mecz 2-1. Fajnie, że zagramy przynajmniej w jakichkolwiek europejskich pucharach w tym sezonie. Bartosz Śliż jeszcze do nas przychodzi za 1 milion i 300 tysięcy. Zawodnik, który ma 68 overalla, 22 lata, więc młody Polak jeszcze naprawdę może się rozwinąć, a mam nadzieję, że naprawdę będzie kimś ważnym przez te jeszcze 9 sezonów, czy tam 8 w naszym zespole. Tu możecie zauważyć, że będzie nosić numer 16. Bartłomiej Wdowik do nas przychodzi, 58 overalla, bardzo mało, ale mam nadzieję, że go rozwiniemy. Wiemy, że mamy problem w Polsce na lewej obronie, więc to będzie ważny element, żeby go wzmocnić, bo chciałbym paru tych Polaków nawet na końcu tej kariery mieć jeszcze. Formacja się nie zmienia, ale możecie zobaczyć, że tu Kosunu czy Śliż skoczyli oczywiście do podstawy. Jesteśmy na pierwszym miejscu w lidze po sezonie zasadniczym. Mamy 27 zwycięstw, 2 remisy, 1 porażkę. W Lidze Europy zajmujemy miejsce trzecie, więc niestety nie spadamy do Ligi Konferencji. A w drugiej fazie, czyli tej mistrzowskiej, zdobywamy mistrzostwo. Mamy 102 punkty, więc naprawdę niesamowicie zagraliśmy tą końcówkę. Pucharze Polski już tak dobrze nie było, ponieważ odpadliśmy w ćwierćfinale, przegrywając z Górnikiem Zabrze po rzutach karnych. Oskar Zawada strzelający 31 bramek, do tego dorzucił 5 asyst, tego się nie spodziewałem w tej karierze. Kamil Wojtkowski, że jest dobry, to akurat pamiętam. Mateusz Młyński 11 bramek, 10 asyst. Sezon czwarty rozpoczynamy, mając budżet 9 milionów, a do tego Kiko Setien jest tutaj trenerem FC Barcelony. Taki smaczek dla wszystkich kibiców. Grzegorz Krychowiak do nas przychodzi za 7 milionów. Grzesiu już ma swoje lata, 32 lata, 77 overalla, ale jest to zawodnik, który będzie fajnie kontrolować. Środek pola w naszym klubie będzie miał numer 8, a my niestety pierwszy mecz z Pilzną przegraliśmy, drugi zremisowaliśmy, więc odpadamy z europejskich pucharów. I jeszcze do tego połamał nam się bramkarz w czasie eliminacji, a Buchalik niestety nie dał rady sprostać europejskim pucharom.
i temu poziomowi troszkę wyższemu. Na szczęście w lidze później się odbudowaliśmy, zajmujemy po sezonie zasadniczym pierwsze miejsce, choć długo byliśmy na trzecim czy czwartym miejscu, ale w grupie mistrzowskiej już zdominowaliśmy 7 zwycięstw, 0 remisów, 0 porażek, 94 punkty i zdobywamy mistrzostwo. Wygrywamy także po naprawdę świetnym meczu z Legią Warszawa po rzutach karnych 5-4. Oskar Zawada 33 bramki, 5 asyst, niesamowity zawodnik, który cały czas się rozwija. Darami miał 28 bramek, 7 asyst. Kamil Wojtkowski 18 bramek, 15 asyst, a Mateusz Młyński 10 bramek, 12 asyst. Sezon piąty zaczynamy z budżetem wynoszącym 12 milionów, więc to już jest zdecydowanie większy budżet niż w ostatnich latach. Dlatego Jakub Kamiński przychodzi, potrzebowałem zaplecza kadry, żeby nie powtórzyło się, że wypada jeden zawodnik i nie mam kogo zastąpić. Tutaj Jakub Kamiński będzie ważnym elementem. Mam nadzieję, że jeszcze go rozwinę w tym sezonie. Ma 70 overalla, mam nadzieję, że 75 będzie miał w tym lub następnym sezonie. Ma 29 numer. Na koszulce Łukasz Poręba 67 overalla do nas przychodzi, 900 tysięcy zawodnik, który mam nadzieję, że rozwinie się do 70, więcej nie wymagam, to ma być głęboki rezerwowy i mam nadzieję, że da troszkę fajnych chwil kibicom Wisły. Tak samo jak Bartosz Białek, który ma być rotacyjnym napastnikiem, czasem na wypożyczenie, czasem żeby grał, dając oddech Oskarowi Zawadzie. Mam nadzieję, że sprosta wyzwaniu, ma dopiero 21 lat, będzie miał numer 31, a my pierwszy mecz z Celticiem o awans do Ligi Mistrzów wygraliśmy 5-1, drugi 2-2, więc dzięki temu zagraliśmy w Lidze Mistrzów, ale niestety Borussia, Walencja, Lazio okazały się zespołami lepszymi i zajmujemy miejsce czwarte. W sezonie zasadniczym Ekstraklasy spokojnie wygraliśmy, mając 88 punktów, a w drugiej fazie i grupie mistrzowskiej zdobywamy mistrzostwo, mając 109 punktów, ale fajnie, że Legia wygląda solidnie, że Legia walczy o coś i mam nadzieję, że ten klub cały czas będzie się rozwijać. W Pucharze Polski wygraliśmy z Arką Gdynia 3-1, to też jest fajny sukces naszej drużyny, tak samo jak Oskar Zawada, to jest dla niego wielki sezon, 36 bramek, 3 asysty. Kamil Wojtkowski ma 27 bramek, 8 asyst, Darami ma 21 bramek, a na przykład Mateusz Młyński ma 12 asyst. Bartosz Ślisz, z którego na początku nie widziałem, że to będzie taki rozgrywający, a tutaj 13 asyst, bardzo dobrze. Sezon szósty zaczynamy mocno, bo to jest 29 milionów i tutaj możemy poszukać naprawdę super graczy do podstawy lub do rezerwy, tak jak Kamil Grabara. Nie chcę zrobić tego błędu, że nie będziemy mieć bramkarza na przykład na playoffy, więc tutaj za duże pieniądze przychodzi właśnie Kamil do naszego zespołu, ma 76 overalla, więc mam nadzieję, że naprawdę będzie solidnym uzupełnieniem naszej kadry. Tak samo jak Desmet, który przychodzi za 5 milionów, 74 overalla, on raczej się nie rozwinie, ma być rezerwowym Wdowika i mam nadzieję, że ten zawodnik odda, bo może jeszcze zagrać na środku obrony, co jest bardzo ważne, bo może być zawodnikiem rotacyjnym. I tutaj możecie zauważyć, że znowu awansowaliśmy do Ligi Mistrzów. Pierwszy mecz wygraliśmy 2-1, drugi zremisowaliśmy 2-2, Wisła Kraków po rundzie zasadniczej jest bez porażki, ma 88 punktów i wygląda naprawdę bardzo dobrze, tak samo jak w grupie mistrzowskiej, gdzie zdobywa mistrzostwo mając 107 punktów, ale to było do przewidzenia, że zaczniemy dominować tą ligę. My skupiamy się na tyle rozwinięciu kadry, żeby mogła rywalizować o Ligę Mistrzów. W Pucharze Polski wygraliśmy 3-1 z Wisłą Płock. Zabrakło jeszcze dużo, ale zajmujemy trzecie miejsce, więc zagramy w Lidze Europy, co mnie bardzo cieszy. I tutaj przegraliśmy z Hertą Berlin 4-1, ale to jest doświadczenie. To jest coś, co na pewno pomoże nam w przyszłości. Kamil Wojtkowski, który miał kontuzję na końcu sezonu i tak strzelił 35 bramek, miał 17 asyst. Oskar Zawada troszkę gorszy sezon, ale także to jest zawodnik, który niestety się starzeje. Sezon siódmy otrzymujemy 38 milionów, więc mamy z czego rzeźbić i mam nadzieję, że wyszukamy bardzo ciekawych zawodników. Pierwszy to Dragus, który przychodzi za 16 milionów, 79 overalla. Wiemy, że Oskar Zawada ma już swoje problemy, gorszy sezon, 29 lat, więc taki zawodnik na pewno nam się przyda, który ma bardzo dobre statystyki, przede wszystkim grę głową, będzie miał numer 66. Kolejny zawodnik to Patryk Dziczek, 8 milionów, całkiem fajny transfer do środka pola, 77 overalla. On także ma cechy rozgrywający, co bardzo mu pomoże w środku pola. Będzie miał numer 20. No i tu możecie zauważyć, że aktualnie przegraliśmy tylko jeden mecz w lidze, 0 remisów, 29 zwycięstw, rewelacja, 8 bramek tylko straconych. Druga faza to grupa mistrzowska i tutaj bez żadnego straconego gola kończymy właśnie sezon, mając 20 zdobytych bramek, 0 straconych, 7 zwycięstw, 0 remisów, 0 porażek i 108 punktów na koncie. Puchar Polski także wygrywamy z Legią Warszawa 2-1, co mnie bardzo cieszy. W Lidze Mistrzów zajmujemy miejsce trzecie, ale już mamy 6 punktów, więc zaczynamy troszkę lepiej wyglądać. W 1/16 finału Ligi Europy przegrywamy z Romą 2-1, ale Roma jest w finale, więc zagraliśmy bardzo dobrze przeciwko tak znanej marce, a Dragus miał niesamowite wejście. 50 bramek w tym sezonie, Darami ma 34 bramki, 11 asyst, Kamil Wojtkowski 18 bramek, 18 asyst, a Mateusz Młyński ma 15 asyst, a do tego dorzucił 14 bramek, więc wygląda także bardzo, bardzo dobrze. Widać, że jesteśmy w sezonie ósmym, bo już jest 56 milionów budżetu transferowego, a my musimy podjąć niezłe ryzyko. Dlatego Bastoni za 16 milionów. Niesamowita klauzula tego zawodnika wykorzystana przeze mnie. 84 overalla. Włoski środkowy obrońca, jeszcze grający lewą nogą. Rewelacyjny transfer do Wisły Kraków. Zawodnik wybitny i mam nadzieję, że podniesie poziom naszej całej drużyny. Tak samo jak Sangare, który był świetny w tej FIFA, ma 28 lat, 85 overalla i także wykorzystałem klauzulę I tutaj 22 miliony, tyle potrzebowałem, żeby go zakupić. Zawodnik, który ma dwie cechy, co jest bardzo ważne, niesamowicie zrównoważone statystyki, będzie miał bardzo fajnych kolegów wokół siebie i mam nadzieję, że w tym roku awansujemy z fazy grupowej Ligi Mistrzów. Ten skład jest naprawdę dobry, tutaj brakuje tylko prawego obrońcę, żeby każdy miał praktycznie overall 80, bo Wdowik dobije w tym sezonie do poziomu 80. W lidze jesteśmy niepokonani, 86 punktów, 28 zwycięstw, 2 remisy, 0 porażek, naprawdę dobrze to wygląda. W grupie mistrzowskiej wygląda to jeszcze lepiej. Tutaj jest 107 punktów, 7 zwycięstw, 0 remisów, 0 porażek. W Pucharze Polski wygraliśmy 2-0 w finale z Legią Warszawa, ale to już jest coś, co powinno wydarzyć się co roku. W Lidze Mistrzów zajmujemy miejsce trzecie. Jeszcze troszkę brakuje, ale ten skład zaczyna być coraz lepszy i niestety z Walencją w 1/8 przegrywamy po bramkach na wyjeździe. Tutaj jeszcze ta zasada działała, szkoda, bo mogliśmy po rzutach karnych na przykład awansować. Kamil Wojtkowski 37 bramek, 13 asyst, rewelacja. Darami ma 34 bramki, 14 asyst, bardzo dobry sezon. Czy Mateusz Młyński, który ma 27 bramek, 15 asyst, to także jest zawodnik, który wszedł na zdecydowanie wyższy poziom. Sezon 9 i tutaj 74 miliony, tyle dostałem budżetu transferowego, żeby wzmocnić tą kadrę. I tutaj Tomas Tavares do nas przychodzi, 45 milionów, 84 overalla, 26 lat, Portugalczyk, który wygląda rewelacyjnie. Zwinny drybler na prawej obronie, gdzie chciałbym, żeby bardziej ta prawa obrona zaczęła działać w ofensywie. Tak samo jak Sebastian Szymański do nas przychodzi za bardzo fajne pieniądze, bo to jest 16 milionów, także klauzula została wykorzystana, za troszkę mniejsze pieniądze go możemy ściągnąć. Zawodnik uniwersalny, który może zagrać na prawej pomocy, na SPO, na lewym skrzydle, więc to jest zawodnik, który na pewno przyda nam się na ławce rezerwowej, będzie miał numer 8 w Wiśle Kraków i ten skład wygląda świetnie. Mówiłem, że Wdowik wbije 80, wbił, bramkarz 91, rezerwy bardzo dobre, więc tutaj naprawdę możemy powalczyć o coś. Liga nas średnio interesuje, bo zdobywamy oczywiście, czy to w sezonie zasadniczym mistrzostwo, czy także w grupie mistrzowskiej. Co ciekawe, Cracovia na drugim miejscu. Puchar Polski także wygrywamy z Górnikiem Zabrze 3-0, ale w Lidze Mistrzów po raz pierwszy awansowaliśmy do kolejnej rundy i to tak ciężkiej grupy wyszliśmy z Juventusem i AS Monaco i niestety Manchester United nas wyeliminował w 1/8, a mogliśmy dojść naprawdę daleko z tego powodu, że Manchester United jest aktualnie w finale, ale my nie, więc musimy za rok powalczyć o to trofeum. Darami ma 42 bramki, 16 asyst, Kamil Wojtkowski ma 40 bramek, 17 asyst, Dragus ma 23 bramki, 1 asystę, czy Sangare ma 17 bramek, 15 asyst, także bardzo dobry zawodnik w tym sezonie. Mateusz Młyński ma 10 bramek, 13 asyst.
Sezon 10, mamy 81 milionów do wydania i ja chcę tylko jednego zawodnika. Gwiazdę, która poprowadzi naszą drużynę do wygrania Ligi Mistrzów i to jest João Felix. Próbowałem Haalanda, nie udało się, ale João Felix miał klauzulę i tutaj wykorzystałem. To jest taki troszkę błąd gry akurat FIFA 20, ale za 74 miliony przychodzi ten zawodnik, który będzie u nas grać jako fałszywy napastnik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo zawsze graliśmy na tego rosłego, wysokiego napastnika. Tutaj to wszystko się zmieni. Witaj, João Felix w Krakowie i mam nadzieję, że będziesz się tutaj czuł doskonale. Skład wygląda niesamowicie, wszyscy ponad 80 overalla, dwóch zawodników, a dokładnie trzech, bo jeszcze Darami wbił 90 overalla, mają powyżej 90, więc wygląda to rewelacyjnie. Puchar Polski zaczynamy od zwycięstwa nad Legią Warszawa 4-0, co mi się podoba i tutaj mamy kolejne trofeum na naszym koncie. W sezonie zasadniczym nie przegraliśmy żadnego meczu, straciliśmy tylko 5 bramek, a zdobyliśmy 106 bramek i żałuję, że Legia tak bardzo spadła po tym, jak przez 3-4 lata rywalizowali z nami na równi. I zagramy w Lidze Mistrzów, zagramy z Juventusem, a przecież poprzednia kariera była właśnie Juventusu, więc zobaczymy, czy będą demony przeszłości, czy to Wisła Kraków okaże się lepsza. I Bartosz Slisz strzelił w 68 minucie i wygrywamy Champions League Wisłą Kraków. Udało się to zrobić, cel wykonany, mamy to! Jak spodoba Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, będę Ci naprawdę wdzięczny. Grupa mistrzowska, 111 punktów, chyba pobiłem swój rekord, tak mi się wydaje. Naprawdę graliśmy rewelacyjnie, tylko jedną bramkę straciliśmy. João Felix 52 bramki, 15 asyst, Darami 38 bramek, 19 asyst, Mateusz Młyński 25 bramek, 17 asyst, Kamil Wojtkowski 25 bramek, Sangare 16 bramek, 13 asyst, czy Bartosz Slisz 15 asyst. Napisz w komentarzu, według Ciebie kto był najciekawszy właśnie w FIFA 20 do ściągnięcia, jaki talent był najlepszy. Ja się z Wami żegnam, a tutaj pojawia Ci się film, który powinien Ci się spodobać i zapraszam już za niedługo do FC26.